Gumiś.
Nastąpiły pewne przetasowania, kochani. A teraz e, e, cieszę się z tego, że mogłam usiąść bliżej Adama.
A kazali nam nawet usiąść jeszcze bliżej. Na początku siedzieliśmy w większym odstępie, a potem bliżej, bliżej, aż w końcu zrobiło się niebezpiecznie.
Tak. <laughs> I jest z nami za-, dawno zapowiadany gość, Marcin Mizera. Tak jak powiedziałam, mój przyjaciel, doskonały dziennikarz, ale także opiekun, twórca, nie wiem, prezes, dyrektor, e, dobrze, czy nie ojciec dyrektor projektu N P N, czyli Na progu nieznanego. E, Marcinie.
Witam Ciebie, Was, Państwa.
To witamy.
Witajcie.
<laughs> Witamy Cię. Dzień dobry. E, tak jak powiedziałam już wcześniej, jeżeli Marcin to niewyjaśnione sytuacje, niewyjaśnione historie, niewyjaśnione zjawiska i na wstępie może tylko uściślijmy, ym, co Ty uważasz za niewyjaśnione i czym w ogóle jest niewyjaśnione?
No to jest takie pytanie niewyjaśnione, czyli zjawiska, jakich nie jesteśmy w stanie logicznie wy, wy, wytłumaczyć, czyli zdarzenia, yy, bo są pewne szablony, są pewne, nie wiem, yy, pewne takie przyjęte kategorie yy, zaakceptowane przez nas, a, są, a my zajmujemy się zjawiskami wychodzo, wychodzącymi poza schematy, czyli takimi zjawiskami jak na, na przykład niezidentyfikowane obiekty latające.
Mhm.
Niezidentyfikowane, czyli my nie, my nie wiemy, czym są te obiekty. Możemy snuć hipotezy, pytać yy, yy, i tak dalej, szukać odpowiedzi. To są też zjawiska yy, typu duch, spotkania z jakimiś takimi nie, niefizycznymi, yy, duchowymi istotami. Telepatia, jasnowidzenie. Także wachlarz tych niewyjaśnionych zjawisk jest no, niesamowicie duży.
Mhm. No to też nawiedzone domy, jakieś szczególne miejsca, prawda, które są jakieś dziwne.
Oczywiście nawiedzone domy, nawiedzone miejsca, miejsce mocy tak zwane, bo też są takie, takie ciekawe miejsca także w Polsce. Także my zajmujemy się wszystkim tym, co ma taką nutkę tajemniczości, co nie jest do końca opisane, tak jakbyś, tak, tak jak po, powinno być opisane.
Wiesz, jak ja mówię na Marcina zawsze?
Jak?
Że to jest, że on prowadzi Polskie Archiwum X, więc jest agentem.
Trochę tak. Zresztą ja sam zauważyłem teraz, jak siedzimy, jak rozmawiamy, że jest taka doza tajemniczości. Taka zasłona, taka inna, jak rozmawialiśmy wcześniej, teraz czuję taką inną moc zresztą.
<laughs> Inną moc. Powiedz mi, Marcinie, czy ty byś chciał zostać agentem F B I zajmującym się takimi niewyjaśnionymi historiami? Myślałeś kiedyś o tym? Gdybyś na przykład uro-, urodził się w Stanach.
Wiesz co, no, ja jestem zadowolony z mojego obecnego życia i myślę, że mm, mam tyle emocji, to, to, to czym się zajmuję, dostarcza mi tyle emocji, tyle przeżyć, że ja nawet nie myślę o jakimś innym, nie wiem, żebym mógł być kimś innym. Także ja już mam dość tych emocji.
Dość.
Tego, co jest.
Wydaje mi się, że tak, no bo oczywiście jedna kwestia to jest hobby właśnie związane z tymi wszystkimi te tematami niewyjaśnionymi, a i inną kwestią związaną z moim życiem jest, jest fakt, że jestem dziennikarzem i też na, na co dzień zajmuję się, na przykład produk- produkuję filmy dokumentalne. E, Także to też jest dość taka ciekawa, ciekawe zajęcie i to wszystko łącznie, połączone, no daje mi, to jest taki miks emocji, niesamowitych emocji czasami.
Na progu nieznanego. Ja chciałbym dowiedzieć się o to, jakich tych nieznanych sytuacji, jakich, z jakimi problemami ludzie zgłaszają się ostatnimi czasy najczęściej. Co zgłaszają i o co proszą do wyjaśnienia, jakie sprawy zgłaszają do wyjaśnienia.
Najczęściej y, ludzie pytają, najczęściej obecnie o koniec świata, bo wiemy, że jest dwa tysiące dwunasty, data dość taka słynna, jeżeli chodzi o koniec świata, czyli kalendarz Majów, ma się rzekomo kończyć dwudziestego pierwszego grudnia. Do tego dochodzi wiele innych dziwnych rzeczy, jakie obecnie mają miejsce na świecie, na przykład takie zjawisko jak dziwne dźwięki, o jakim może powiemy później. Ludzie, to budzi niepokój i ludzie pytają, no jak to będzie z tym końcem świata, czy faktycznie mają się spodziewać czegoś, no, e, jakiegoś kataklizmu, jak się mają do tego przygotować. Także tych pytań jest mnóstwo. My oczywiście tam no, piszemy, że trzeba z dużym dystansem podchodzić do wszelkich dat końca świata, bo ja osobiście przeżyłem chyba już z pięć dat końca świata.
Mhm.
Oczywiście świat istnieje dalej. Jesteśmy tutaj, możemy sobie dyskutować i uważam, że tak samo będzie z tym dwa tysiące dwunastym. Natomiast y, ja przypuszczam, że to jest, ta data ma znaczenie. Ta data ma znaczenie tylko w takim sensie, że y, być może będzie jakaś przemiana duchowa. Y, Kataklizmy też mogą miejscami gdzieś tam się pojawiać, ale to zawsze było, jest i będzie. Jakieś lokalne wojny i tak dalej. Także to są pytania na bieżąco. Dzisiaj nawet es em esowo chyba dostałem właśnie pytanie o koniec świata i kiedy będzie spotkanie na ten temat. Bo ludzie, no, ludzie łakną tej, o tej wiedzy, szczególnie ludzie, którzy, to taka ciekawostka, znaczy ciekawostka, no, ludzie, którzy mają pieniądze jakieś tam, inwestują te pieniądze, pytają mnie często, jak mają się zachować w obliczu tego tego mitu końca świata, bo niby w to nie wierzą, ale jednak zależy im może nie na, na nich samych, ale na, na tych pieniądzach, jak, jakie tam udało im się zgromadzić.
No właśnie, Marcinie, kiedy się spotkamy?
No dobrze, ale
Także tak wygląda sytuacja.
Czyli y, robisz właściwie za taką y, teraz y, mamy kwoczkę, która uspokaja lub też y, nie.
No wiele, wiele spełniam tutaj zadań. Mhm.
Ale powiedz mi, martwisz się, przepraszam, że Adasiu ci weszłam w słowo.
A najzabawniejsze są pytania, kiedy taki człowiek pyta się, mówi do mnie, pan na pewno coś wie? I pan na pewno nie chce tego ujawnić publicznie, ale tutaj między nami niech pan powie, jak to będzie z tym końcem świata, bo wie pan, no. Yy, także
Kochani, a propos końca świata, yy, może tak, nasza historia będzie opowiadana dalej z pewnością i uwierzcie mi, że w kartach, yy, które pokazały mi kolejnych, nie wiem, trzy lata mojego życia, nie widziałam tego, żebym żyła w lepiance, więc spokojnie. Natomiast powiedz mi, Marcinie, i ty, Adasiu, też.
jestem.
Teraz pytanie do was dwóch. Jak myślicie, ile będzie samobójstw zbiorowych? Pojawią się takie sekty jakieś, które będą...
wydaje mi się, że te sekty już są, niestety, bo to jest, jest wiel, wielu ludzi, którzy u, u, uwierzyli w ten koniec świata, którzy u, uwierzyli w ten mit dwa tysiące dwunasty i wydaje mi się, że jeżeli się nie wydarzy to, na co oni czekają i się przygotowują już od dawna, no to może niestety dojść do takiej sytuacji, że te samobójstwa będą, no bo ludzie już są automatycznie sobie wgrali ta, o taki program, że ten koniec świata będzie i, no i żyją z nastawieniem właśnie na to.
Właśnie.
No i może dojść do tego, że te samobójstwa będą. E, Miejmy nadzieję, że to nie będzie na jakąś dużą skalę. E, Wydaje mi się, że e, ludzie już zaczynają, no przynajmniej nie, niektórzy, u, uświadamiać sobie, że no mamy połowę tego dwa tysiące dwunastego i nic się nie dzieje, nie ma żadnych globalnych kataklizmów, nie, nie, nie wybuchła wojna i co więcej, nie ma żadnych przesłanek ku temu, żeby coś, nie wiem, strasznego miało się w najbliższych miesiącach wydarzyć.
A ty, Adasiu, jak sądzisz?
No to czy
Ja wierzę, wierzę w no, mądrość ludzi mimo wszystko, że się
Mhm.
osobiście dla mnie końcem świata był no, brak awansu, brak wyjścia z fazy grupowej na Euro dwa tysiące dwanaście.
opamiętają. To też można, no tak, oczywiście, dla wielu osób to był koniec świata, istotnie.
<clears throat> To, to był koniec świata, to, że nie wygraliśmy, to, że się nie pokazaliśmy, ja się wtedy załamałem. To był dla mnie mój prywatny, osobisty koniec.
Koniec świata.
Naprawdę. Poczułem wtedy taką przemianę duchową i postanowiłem sobie jedną rzecz. Nie oglądam już spotkań naszej piłkarskiej reprezentacji Polski, więc to był taki koniec. Ale tak teraz w inną...
Nie oglądasz od tamtego czasu już?
Staram się jak tylko mogę. Za każdym razem jak zaglądam, to bardzo tego żałuję.
Mhm.
A Taka druga sprawa. Tak na dobrą sprawę, jak można obliczyć to, czy ten koniec świata rzeczywiście będzie w tym dwa tysiące dwunastym roku? Jak można uwierzyć w to, że według kalendarza, który został wcześniej stworzony, można rzeczywiście uwierzyć i przekonać się do tego, że tego i tego dnia albo w tym miesiącu ten koniec świata nastąpi?
Wydaje mi się, że nie da się tego obliczyć do, dokładnie co do dnia, ponieważ no, e, my po, po, posługujemy się obecnie zupełnie innym kalendarzem. Kalendarz Majów był zupełnie innym kalendarzem. E, I mówienie o tym, że to jest wyliczone dokładnie do, e, właśnie co do, do dnia, że ten cały kataklizm i ten cały koniec ma, ma się wydarzyć podobno według przepowiedni w tym jednym dniu, czyli dwudziestego pierwszego grudnia. Moim zdaniem to jest jakaś utopia kompletna, bo nie da się tego wyliczyć. Co prawda, tutaj pewnie część z Państwa i Wy też wiecie, Agnieszka to na pewno czytała książki Dänikena kiedyś.
Mhm. Tak.
Tutaj na, podczas jednego z naszych poprzednich spotkań wspominałem o tym, że Däniken, będąc niedawno w Polsce, został zapytany właśnie o tą datę dwa tysiące dwunasty i o ten do, dokładnie dzień, czyli dwudziestego pierwszego grudnia, i on powiedział, że on nie widzi końca świata, że według jego wiedzy on nie, nie spodziewa się żadnego końca świata, aczkolwiek ta data jest, ma znaczenie dla, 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 dla ludzkości, ponieważ to może być dzień przybycia bogów.
Mhm.
Chodzi o tych bogów, którzy byli, odwiedzali Ziemię w starożytności i którzy według wierzeń, mitologii stworzyli życie na Ziemi. Wówczas te istoty właśnie by, były uznawane za bogów, a dzisiaj mówimy o nich kosmici, że to są kosmici.
Mhm. A po...
Moim zdaniem również, jeszcze teraz ja Ci wejdę w słowo, sami również napędzamy się w to myślenie o końcu świata, na przygotowywanie się na konkretną datę, na czekanie na to, na zabezpieczanie się finansowe, na podejmowanie różnych ruchów.
Proszę, proszę, ależ proszę. Mhm.
No proste przykłady. W Stanach Zjednoczonych kaznodzieja, który jeździ po stacjach radiowych, telewizyjnych i za każdym razem opowiada o dokładnej dacie i godzinie, kiedy nastąpi koniec świata.
Tak, już były dwie chyba daty, no oczywiście nic z tego nie wyszło.
Tak, ale jest to ciekawostka medialna, które stacje telewizyjne z całego świata...
Znaczy mnie dziwi, właśnie, no właśnie, bo to, są, to jest wina mediów. Gdyby media nie nagłaśniały takich głupot, bo to są głupoty. No ten biblista dziewięćdziesięciokilkuletni, który tam na podstawie obliczeń z jakichś tekstów z Biblii mówił, że w maju miał być jeden chyba
Tak.
Tak.
dwudziestego pierwszego maja, jeżeli do, dobrze pamiętam,
Dokładnie tak. O osiemnastej dokładnie.
o osiemnastej.
Nawet godzinę podaję?
A co ciekawe, ja właśnie o tej godzinie, co ciekawe właśnie, w Łodzi byłem na konferencji poświęconej e, przepowiedniom i dwa tysiące dwanaście i godzinie osiemnastej miałem wykład o, między innymi o końcu świata.
Tak, nawet o osiemnastej. Mhm.
Właśnie w, w tym dniu, w tym dniu, kiedy ten koniec świata miał, miał nastąpić. On, gdy ten koniec świata nie nastąpił, on się potem tłumaczył, że to miał być początek, że on został źle, źle tam odczytany, że o osiemnastej miał być początek, później podał kolejną datę.
Tak. Że to był psychiczny koniec świata, że, że miały przychodzić zmiany.
Wydaje mi się, że psychiczny, znaczy wydaje mi się, że psychiczne kłopoty to ten pan ma jakieś tutaj, jeżeli chodzi o, o psychiczne rzeczy. Nie, no moim zdaniem media popełniają wielki błąd, że nagłaśniają te, tego typu rzeczy. Nawet w Polsce wtedy w maju były takie tablice wielkie yy, z wiadomością na, na temat tego końca świata.
I przez to sami się zapętlamy i zaczynamy wariować po trochu.
I ja się dziwię, że, że są ludzie, którzy w to wierzą w ogóle, no bo to jest...
A czy wiecie, no koniec świata, no koniec świata pewnie kiedyś nastąpi, bo to jest y, sprawa nieunikniona, natomiast y, y, ja się zastanawiam, komu zależy na tym, żebyśmy się tak tego bali. Bo wiesz, bo ja już teraz nie myślę o tym, czy, czy Nostradamus, czy Majowie, komu zależy na tym, żeby panowała ogólna zbiorowa histeria na świecie.
Wydaje mi się, że głównym powodem jest, są pieniądze, komercja, bo dwa tysiące dwunasty to ta data, filmy powstają na ten temat, to jest wielki przemysł yy, i to są pieniądze i, i dlatego, dlatego ciągle ten temat jest obecny w mediach, tam co jakiś czas yy, pojawia się, żeby, no, żeby ten temat był yy, ciągle, no bo tutaj chodzi o tą machinę maglowany, żeby był.
Beznadziejne filmy zresztą, bo to, co widziałam, to po prostu jest maglowany taki po prostu.
Ale tak nie można, bo sami napędzamy się w psychozę. dwa tysiące dwunasty rok wyjątkowy, a dwa tysiące trzynasty to za chwilę będzie pechowy, bo trzynaście, z przodu dwudziestka, no to powstanie kolejny film pod tytułem dwa tysiące
Ale od...
dwa tysiące trzynaście.
trzynaście.
Pamiętacie, co się działo w, dwa tysiące, w, w roku dwa tysiące?
Pamiętam.
No.
Też o, koniec świata prawdopodobnie.
Przecież wtedy to, teraz to tak sobie właśnie myślę, najgorzej to mi szkoda tych ludzi, którzy po prostu oczekują z dwudziestego pierwszego na koniec świata i bojąc się śmierci będą popełniali samobójstwo, naprawdę. Po prostu mam przeczucie, że, że tak, że po prostu będzie.
Miejmy nadzieję, że nie będzie to tak jakoś na, na większą skalę.
I, i to jest bardzo silne przeczucie.
Musimy pamiętać, co jest napisane w Biblii, że nie, nie znacie dnia ani godziny. I to jest chyba no,
Najbardziej prawdopodobne przesłanie.
adekwatne do tego, że, że do, do końca świata, no bo tak jest faktycznie.
Dokładnie.
Oczywiście ja bym się nie, nie niepokoił tymi przepowiedniami i kalendarzem Majów, a no, skupiłbym się jednak, jeżeli już mówimy o końcu świata, na Słońcu. Ponieważ naukowcy są ostatnio, w ostatnim czasie zaniepokojeni tym, co dzieje się na, na Słońcu, a dokładnie jego nadaktywnością.
Mhm.
Podobno jest to nadaktywność no, niespotykana jeszcze. Nigdy wcześniej nie było czegoś takiego i gdy te wybuchy według przypuszczeń będą większe, be, będzie ich jeszcze więcej, no to to może na przykład spowodować wyłączenie prądu w takim mieście jak Nowy Jork. I to jest taka mała apokalipsa już, taki po- początek.
No tak.
I na tym, na tym bym się skupił. I naukowcy z NASA, czytałem takie komunikaty, przypuszczają, według ich przewidywań, na przełomie dwa tysiące dwunastego i dwa tysiące trzynastego ma być taka duża, duża apogeum właśnie tej nadaktywności słonecznej.
Apogeum. Mhm.
I być może wtedy coś się wydarzyć.
No nie byłoby niefortunnie, gdyby została nas zima bez, bez prądu.
Ale na pewno nie będzie żadnej globalnej apokalipsy takiej, jakby jest ukazana w tym filmie dwa tysiące dwunasty. To, to zapomnijmy o tym. Tak jak powiedziałaś, koniec świata na pewno kiedyś będzie, bo tych końców świata w historii ludzkości by było już kilka. Na przykład potop biblijny był faktem, to też był w pewnym sensie koniec świata.
Mhm. No ale epoka y, lodowcowa cała, prawda?
Dokładnie, jest, bo to jest taka, taka kolej rzeczy.
Tak.
Coś się kończy i potem zaczyna się nowa cywilizacja.
Ja zawsze mówię, że, że, że Ziemia w pewnym momencie zaczyna być naprawdę mocno wkurzona tym, że jesteśmy i, i robi porządek, tak? Tak to wygląda, no.
Co jakiś czas musi nastąpić y, oczyszczenie.
Czyszczenie po prostu. No poradziła sobie z dinozaurami, poradzi sobie i z nami.
Dokładnie.
E, natomiast e, właśnie ta psychika mm, ludzi, mnie to interesuje, mnie to frapuje. Oczywiście w każdym z nas jest taka nutka lęku, tak, że coś się może wydarzyć, niekoniecznie dwudziestego pierwszego grudnia, tak? Mm, mm, I ten lęk gdzieś tam jest.
Ale to zawsze coś się może wydarzyć. Mo- może być, nie wiem, wypadek samochodowy, tylko moim zdaniem błędem jest, żeby myśleć, że tak pesymistycznie do tego podchodzić, no, żeby mieć
Tak. Mhm.
Dokładnie.
w głowie zakodowane e, coś takiego, że wyjdę i nie wiem, uderzy mnie samochód. Oczywiście to się może wydarzyć, bo my tego nie wiemy, co, co tam czeka na, na nas za, za rogiem ulicy. Ta, o tak samo w, w spojrzeniu, patrząc globalnie, też może uderzyć kometa jakaś. Może jest jakaś kometa, której nikt nie zauważył tam. I,
Amerykanie by zauważyli, uwierz mi.
Choinek może zabraknąć, bo to dwudziestego pierwszego grudnia przed Wigilią to też apokalipsa.
No właśnie, czy nam, a jak, <clears throat> a jak ty myślisz, rzeczywiście mamy, e, e, jest prawdopodobne, znaczy na pewno jest prawdopodobne jakieś spotkanie bliskiego stopnia, trzecie?
mhm.
Trzeciego?
Trzeciego stopnia, tak?
Tak, bliskie.
Mm. Mówisz o takim kontakcie, oficjalnym kontakcie.
Myślę o takim kontakcie, czy on rzeczywiście jest, tak, tak.
No, ja uważam, że no, ten kontakt y, kiedyś będzie, kiedyś będzie.
By nam zrobili prezent na święta.
Kontakt miał być już podczas olimpiady w Londynie ostatnio. Były takie właśnie przypuszczenia. Mój taki znajomy badacz U F O z, z, z Anglii, Nick Pope, on przedstawił taką, przed, przed olimpiadą, przedstawił taką sugestię, że właśnie w trakcie olimpiady miały się pojawić, mogą się pojawić obiekty kosmitów, którzy właśnie by, wykorzystując tak, tak ważne wydarzenie dla Ziemian, będą chcieli wejść, po, po, zamanifestować swoją obecność. Ale jak wiemy, do niczego nie doszło.
I to był koniec świata pewnie dla, większ- dla wielu ludzi, którzy czekali na ten kontakt. My się w tej chwili zbliżamy do końca naszego tego wejścia. Z naszym gościem jest Marcin Mizera z projektu N P N, czyli Na progu nieznanego. E, oczywiście zostanie z nami na drugie wejście, na, na, trzecie, na trzecie wejście właściwie, a na drugie swo- swoje, bo nie wypuścimy go stąd. E, będziemy kontynuowali temat niewyjaśnionych zjawisk i to właśnie tak jak powiedział Adam, tych, które teraz najczęściej się e, powtarzają. Czyli też myślę, że powiemy o tych głosach.
Powiem, powiem, powiem.
Pra- powiemy? Powiemy? Dobrze.
Tak.
Kochani, w tej chwili zapraszamy Was pomalutku na przerwę. Przerwa ilu minutowa, nasz panie wydawco Aleczku? dziesięć minut przerwy, a potem, a później nie potem, spotykamy się znowu z Marcinem. Zostańcie z nami.
Koniecznie do zobaczenia.